Siemanko, ja jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mamy drugi sezon z pomysłów na skiny w Brawl Stars. Na samym początku chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcielibyście, żeby następny odcinek pojawił się szybciej, żebym po prostu się spiął bardziej, żeby był, wbijcie tysiąc pięćset lajków pod tym filmem, żeby wiedział, że wam się ta seria podoba. Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałem powiedzieć, że wszystkie skiny brałem z Reddita, więc nie piszcie mi, że to są czyjeś skiny, po prostu brałem je z Reddita, wszyscy autorzy są widoczni na zdjęciach i seria jest moja autorska, ponieważ zobaczcie sobie mój pierwszy film z tej serii, nie był, nie kopiuję tego nikogo, po prostu ta seria jest pierwsza u mnie była na kanale, po prostu zobaczcie sobie playlistę i zobaczycie, że to jest u mnie było na... Więc ja was już serdecznie zapraszam na odcinek. No więc nie przedłużam już, więc zaczynamy. Słuchajcie, pierwszym skinem jest Wiedźma Jessie, Witch Jessie, jak chcecie ją nazywać. Mi się ona bardzo podoba. Jest, no może twarz mogła być troszkę lepiej namalowana, ale według mnie jest bardzo, bardzo spoko. Ta jej różdżka taka mi się naprawdę, naprawdę bardzo podoba. Zamiast tej jego takiego zwykłego pieska strzelającego jest taka żabka, mi się ona też mega, mega podoba. Ma książkę z zaklęciami, w ogóle jej strój jest spoko. Według mnie kosztowałaby na pewno minimum sto pięćdziesiąt gemów, jak nawet nie więcej, ponieważ mi się ona mega, mega podoba. Ja bym, nie jestem pewien, żebym ją kupił, ale raczej bym ją kupił, bo mi się tak podoba ten skin. W ogóle, no spoko jest ten skin. I napiszcie, co o nim sądzicie w komentarzach. A my lecimy już do kolejnego skina. Jest nim Tukan Crow. Słuchajcie, jest to tak słodki skin. Uwaga, uwaga, uwielbiam tukany. To jest jeden z moich ulubionych ptaków. Naprawdę świetnie wygląda ten Crow. Jest to skin typowy za trzydzieści, maksymalnie osiemdziesiąt gemów. Taka, mówię, nie ma, nieduża zmiana wizualna, ale mówię, trzydzieści gemów pewnie by skosztował. Troszeczkę inny kolor oczu i tak dalej. Nie jest krukiem teraz tukanem. Mi się mega, mega podoba. Jeżeli bym miał Crowa, bym go kupił zamiast białego Crowa. Tego, tego skina bym kupił za te trzydzieści gemów, które by on na pewno kosztował. Oczywiście napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie i bo jak mówię, mi się bardzo podoba, może wam się nie podobać. Oczywiście napiszcie o tym w komentarzu, a my przechodzimy do kolejnego skina. Jest nim bardzo specyficzny, mechaniczny bull. Jest on naprawdę, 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 naprawdę epicki. Posłuchajcie, do Bulla bym kupił akurat z trzech jego skinów, które by były, jeżeli z tym skinem liczyć, bym akurat kupił go, bo jest naprawdę fajny. Jeżeli po oczywiście jego strzał by też się zmieniał, kosztowałby około stu pięćdziesięciu gemów. Jak widzicie, cały jest metalowy, zamiast swojej skórzanej kurteczki ma po prostu metalową kurtkę też. Mówię, cały jest metalowy, zamiast swojego zwykłego pistoletu, który strzela pociskami, ma pistolet, który strzela laserem. Oczywiście kolczyk w nosie został zachowany, niestety zabrali mu jedno oko i ma tylko jedno, ale nadal wygląda naprawdę, naprawdę mega epicko. Słuchajcie, ja bym go kupił na sto procent. Nie mówię, że a może bym go kupił, może nie, na pewno bym go kupił, bo mi się bardzo, bardzo podoba. Oczywiście napiszcie w komentarzu opinię dotyczącą tego skina, waszą opinię, bo moja jest naprawdę, naprawdę, mi się podoba ten skin. Ale no oczywiście napiszcie ją w komentarzu, jak się wam na przykład nie podoba ten skin, to napiszcie, uargumentujcie to, dlaczego wam się nie podoba, a my lecimy do kolejnej postaci, którą jest żołnierski Rico. Po prostu widzicie go tutaj taki ciemny, bardzo w ciemnych kolorach, by się w, W ciemnych mapach oczywiście bardzo, bardzo ukrywał, po prostu dlatego, że ma taki ciemny strój. Według mnie jest naprawdę fajny skin, który strzela granatami. Kosztowałby około osiemdziesięciu, a nawet i sto pięćdziesiąt gemów po prostu, dlatego, że ma dużo rzeczy i zmienia mu się strzał, ale według mnie byłoby to około osiemdziesięciu gemów. Ja osobiście bym go nie kupił, ponieważ mam tego złotego Rico, który jest o wiele, wiele lepszy oczywiście graficznie od niego, ale ten też jest mega epicki. Zmienia mu się parę rzeczy, poza tym co mówiłem, czyli strzela granatami zamiast kulkami, zmienia mu się również kurtka, która jest taka w stylu camo, czyli w stylu żołnierskim. Według mnie naprawdę, naprawdę jest epicki. Nie zapomnijcie wyrazić opinii o nim w komentarzu. Mi on się tak średnio podoba, osobiście bym go nie kupił, dlatego że jest po prostu, mam skina złotego. Jeżeli bym nie miał, to bym nad nim rozważał, ale na razie by moja opinia jest, żebym go nie kupił. Napiszcie swoją opinię w komentarzu, a ja was już zapraszam do kolejnego skina. Kolejnym skinem jest naprawdę epicki i futurystyczny skin, czyli Arcade Shelly. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć, po prostu futurystyczna Shelly. Jest naprawdę, naprawdę fajnym skinem, którego bym na pewno kupił. Kosztowałaby ona na pewno sto pięćdziesiąt gemów, a możliwe nawet i że trzysta. Tyle co Phoenix Crow po prostu. Zmienia jej się praktycznie cały strój. Pistolet ma ukradziony ze skina Star Shelly, po prostu z tą gwiazdką i czarny, i strzela, myślę, że laserem zamiast gwiazdkami, tak jak skin Star Shelly. Z rzeczy, które pozostają ze zwykłej Shelly, są to włosy i kawałek twarzy, które jest zasłonięta tak jakby maską futurystyczną i jej strój jest naprawdę mega, mega fajny. To przy nodze nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, myślę, że to jest animacja ruchu. Myślę, że ten skin naprawdę kosztowałby przynajmniej ze sto pięćdziesiąt gemów, jak już mówiłem, że możliwe, że nawet i trzysta. Napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie, a my przechodzimy do ostatniego skina w tym odcinku. Jest nim rycerz Mortis, który według mnie kosztowałby osiemdziesiąt gemów. Patrzcie na niego, jak on wygląda fajnie. Według mnie jest to fajny rycerski strój, nie wiem, czym zainspirowany, tu obok jest może inspiracja, nie jestem pewien, co to jest obok, ale mówię, mi się naprawdę bardzo podoba. I jak widzimy, ma taką bardziej rycerską łopatę, śmiesznie to brzmi, ale ta łopata wygląda trochę jak miecz i cała jego zbroja jest naprawdę fajna. Jeżeli kosztowałby osiemdziesiąt gemów, miałbym Mortisa, kupiłbym go, ponieważ jest naprawdę bardzo fajnym skinem. W tym skinie nie ma zbyt dużo do opowiadania, oczywiście napiszcie o, o nim opinię w komentarzu. Według mnie jest on fajny, mówię, jakby kosztował około osiemdziesięciu gemów, może i te nawet, no myślę, że za trzydzieści by raczej nie był, ale jeżeli kosztowałby około osiemdziesięciu gemów, kupiłbym go, a jeżeli kosztował drożej, to raczej bym go nie kupił. I słuchajcie, w tym miejscu powiem wam, co się zmienia od drugiego sezonu y, naszej serii Pomysły na skiny, po prostu pomysły na skiny. W tym miejscu pojawiłaby się część skiny widzów. Niestety teraz nie mam do wyboru zbyt dużej ilości skinów, plus chciałem w pierwszym odcinku nie dawać skinów bez informacji, więc jeżeli chcecie wysłać skiny dla mnie do odcinka, będę wybierał na każdy odcinek z pięć albo cztery najlepsze skiny. Jeżeli chcecie je wybrać, wysłać, to wysyłajcie je na maila, który się wam wyświetla na ekranie, czyli gabelty kropka kontakt małpa gmail kropka com. On jest również w opisie. Tam wysyłajcie tylko zrobione przez siebie skiny, zrobione przez kogoś innego skiny nie będę przyjmował i nie będę już więcej przyjmował skinów, jak wyślecie od kogoś zrobiony skin. Ja wam już dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dzięki wam serdecznie z całego serca za dziesięć tysięcy subskrypcji. Niedługo z tej okazji na kanale pojawi się specjal, a w tym momencie chciałbym się z wami pożegnać, nie zapomnijcie jeszcze wbić na mojego Instagrama, na którym się dużo, dużo ostatnio dzieje. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, nadal jestem Gaweł, no i siema!